We Lwowie odbyła się prezentacja odrestaurowanej po 3 latach Czarnej Kamienicy. Dzięki funduszu Ambasady Stanów Zjednoczonych i Lwowskiego Muzeum Historycznego odnowiono fasadę budynku na placu Rynek 4, wzmocniono fundament, a na dziedzińcu urządzono lapidarium. Całkowity koszt naprawy wyniósł 4,5 miliona hrywien.
W granicach grantu musieliśmy zrobić tylko konserwację elewacji, konserwację drzwi, okien, przeprowadzić wykopaliska archeologiczne w podwórku, wzmocnić fundamenty i zorganizować lapidarium. Okazało się, że musimy wymienić wodociągi, inne komunikacje. No i też podjęliśmy decyzję, żeby zrobić remont w samej kamienicy.
Dyrektor Lwowskiego Muzeum Historycznego Roman Czmełek opowiedział, że długo toczyła się dyskusja, w jakim kolorze ma pozostać XVI-wieczna kamienica. Postanowiono zachować ją jednak w czarnym kolorze.
W białym kolorze zostawiliśmy rzeźby, ale też zostawiliśmy takie fragmenty na czarnej kamienicy, żeby pokazać, jaką ona była jeszcze przed XIX wiekiem. Bo czarną kamienicą ona została z połowy XIX wieku. Też była duża dyskusja, co zrobić po rozczyszczeniu farby, odczyszczeniu od tej czarnej farby, czy zostawić tak na surowo, czy znowu pomalować na czarno. Ta dyskusja toczyła się też jeszcze w 1929 roku i wcześniejszy dyrektor Aleksander Czołowski był za tym, żeby nie malować, ale grono konserwatorów, zarząd konserwatorski miasta Lwowa podjął decyzję zamalować. No i coś podobnego było, powiedzmy, i tymczasem, czyli dyskusje, które prowadzili na początku XX wieku, powtórzyli się w XXI i doszliśmy do tego samego wniosku.
W urządzonym lapidarium wszystkie rzeźby pochodzą z magazynów Lwowskiego Muzeum Historycznego, a także z budynków, kościołów i cerkwi, które już nie istnieją.
Mamy dwie rzeźby z ratusza, który już nie istnieje od początku XIX wieku, ale rzeźby były wykonane w XVII wieku. Na jednej rzeźbie to widać godło Sigismunda III. Też mamy kamień z kościoła świętego Stanisława, z kościoła, który też już nie istnieje.
W czteropiętrowej kamienicy planowane jest otwarcie współczesnego Muzeum Historii Lwowa.
Mamy taki plan, żeby na nowo stworzyć w Lwowie Muzeum Historii Miasta Lwowa, bo do dnia dzisiejszego takiego muzeum nie ma. Takie muzeum było i funkcjonowało w Lwowie z 29 do 39 roku ubiegłego wieku, ale później było zlikwidowane, na tym miejscu było muzeum, tylko pokazywało co innego. Teraz, po 90 latach od powstania tego muzeum, tej ekspozycji, to chcemy nie powtórzyć, ale odnowić, powiedzmy, samą ideę, ale już to, co będzie wystawiono, to zobaczymy, mam nadzieję, w maju.